Robert Wieland. Dobra nowina jest o wiele lepsza, niż moglibyśmy przypuszczać. Rozdział siódmy. Bóg ratuje nawet nierządnice. On to naprawdę czyni, jeśli go nie powstrzymają. Nierządnice, uważane za najstarszy zawód na świecie, zostały wyróżnione w Biblii i poświęca się im wiele uwagi. Mają złą, ale i dobrą opinię. Mówi się o nich niepochlebne rzeczy, ale jest też bardzo dobra wiadomość na ich temat. Kiedy Jan Chrzciciel przyszedł głosić swoją wersję dobrej nowiny, Jezus powiedział, że nierządnice mu uwierzyły. To punkt na ich korzyść. To więcej niż uczynili faryzeusze. Oznaczało to, jak powiedział Jezus, że te nierządnice wchodzą do Królestwa Bożego. Mateusz dwadzieścia jeden trzydzieści jeden. Chodzi o to, że bardzo wielcy grzesznicy mogą uwierzyć w dobrą nowinę, a kiedy to zrobią, zostaną przez nią przemienieni. Dobrze by nam wszystkim zrobiło przestudiowanie historii jednej kobiety. Miała ona wątpliwą reputację, ale otrzymała od Jezusa ocenę summa cum laude, czyli z najwyższym wyróżnieniem. Któż to taki? Maria Magdalena. Jezus mówił o niej więcej niż o jakimkolwiek innym grzeszniku w historii, że gdziekolwiek Ewangelia jest głoszona na całym świecie, jej historia musi być również opowiadana. Dlatego ten rozdział jest poświęcony jej. Historia Marii ilustruje dwie istotne prawdy. Po pierwsze, miłość Chrystusa może dotrzeć do pozornie najbardziej beznadziejnej osoby. Po drugie, definicją wiary, która działa, jest szczere docenienie tego, ile kosztowało Zbawiciela zbawienie nas. Składając w całość najważniejsze fakty na temat Marii, które można znaleźć w czterech Ewangeliach, dowiadujemy się, że zasłużyła sobie na miano grzesznicy. Łukasz siedem trzydzieści siedem, co jest eufemistycznym sposobem na stwierdzenie, że była znana jako dama o złej reputacji. W rzeczywistości upadła tak nisko, że praktycznie była beznadziejnym przypadkiem. Dwaj autorzy Ewangelii opisują ją jako opętaną przez siedem demonów. Łukasz osiem dwa oraz Marek szesnaście dziewięć. Znany endokrynolog doktor Robert Greenblatt w swoim dziele Search the Scriptures, czyli Przeszukując Pisma, sugeruje, że Maria z Magdali mogła cierpieć na kompulsywną nerwicę znaną jako nimfomania.
Maria była kobietą zamożną. Jak inaczej mogłaby sobie pozwolić na drogą alabastrową maść, którą przyniosła, aby namaścić stopy Jezusa? Ta kobieta w jakiś sposób przekroczyła granicę samokontroli. Jak do tego doszło, jest interesującym szczegółem historii Nowego Testamentu. Patrząc na dowody, widzimy, że kobieta, która namaściła stopy Jezusa w Łukasza siedem, trzydzieści siedem i trzydzieści osiem, była tą samą, którą Jan opisał jako Marię z Betanii, siostrę Marty, Jan jedenaście, jeden i dwa, oraz Marię Magdalenę z Marka jeden, sześć i dziewięć, jako tę, z której Jezus wyrzucił siedem diabłów. Wszystkie szczegóły tej układanki pięknie do siebie pasują. Oznacza to, że Maria pochodziła z dobrego domu, położonego na jednym z lepszych przedmieść Jerozolimy. Jej bratem był bardzo szanowany Łazarz, a jej siostra Marta zyskała reputację doskonałej gospodyni. Maria miała prawdopodobnie tak szczęśliwe dzieciństwo, jak żadna inna dziewczynka w Judei. Wszystko układało się dobrze, dopóki nie uwiódł jej Szymon Faryzeusz. Są tacy, którzy zidentyfikowali go jako członka jej rodziny, co oznaczałoby, że tym, co sprawiło, że zaczęła podążać złą drogą, było kazirodztwo. Przypowieść Jezusa w Ewangelii Łukasza siedem, czterdzieści po czterdzieści siedem wyraźnie wskazuje na niego jako człowieka, który pierwotnie zrujnował jej życie. Szymon, który na zewnątrz był szanowanym członkiem duchowieństwa, znanego jako faryzeusze, potajemnie był Don Juanem w owczej skórze, rasą, która nigdy całkowicie nie wyginęła. Nie wiemy, jak doszło do tego niecnego czynu. Wiadomo jednak, że dziewczęta prowadzone w ten sposób regularnie tracą szacunek do samych siebie i często nękane są poważnymi problemami wewnętrznymi. W takich przypadkach często zdarza się, że kobieta trzyma sekret zamknięty w swoim sercu, gdzie trucizna je zżera. W tym przypadku Szymon najwyraźniej również zachował tajemnicę. W końcu musiał dbać o swoją reputację przywódcy religijnego. Co mogła zrobić Maria? Judejskie kręgi społeczne nie grzeszyły troską o dziewczynę, która została uwikłana w taką tragedię. Maria prawdopodobnie nie miała szans na uzyskanie dobrej porady duszpasterskiej. Kto z duchownych uwierzyłby w jej historię? Jej uwodziciel był bardzo szanowanym przywódcą religijnym. Co mogła zrobić?
Wygląda na to, że Maria zasłużyła sobie na tytuł Magdaleny, uciekając do wioski Magdala w Galilei, tak daleko od domu, jak tylko mogła. Jak to często bywa w takich przypadkach, gdy nikt dookoła się tobą nie przejmuje, zrozpaczona Maria zarzuciła wszelkie środki ostrożności. Zanurzyła się w głębinach degradacji, w których nikczemne duchy z otchłani rządziły jej umysłem i duszą. Była skończona i nikt nie mógł zgadnąć, dlaczego ta piękna, inteligentna dziewczyna pogrążyła się w niemoralności. Cały jej szacunek do samej siebie został zniszczony. To było niesamowitym zrządzeniem losu, aby wejść w kontakt z Jezusem. Rozczarowana i rozgoryczona mężczyznami, zranione kobiety zazwyczaj takie są. Znalazła w nim coś innego. Był w pełni człowiekiem, ponieważ przyjął nasze ciało i naturę. Prawdopodobnie przez jakiś czas nie zdawała sobie sprawy, kim on jest. Mógł być Synem Bożym incognito. Troszczył się o nią, czuła to, ale dotarło do niej, że jego miłość nie była nastawiona na siebie. Oto czystość, o której istnieniu nigdy nie śniła. Jego wpływ na nią rozbudził dziewczęce marzenia. Była czymś więcej niż rzeczą, którą należało odrzucić. Była osobą. Czy ta, która upadła tak nisko, mogła stać się córką w Bożej rodzinie? Małe, dziwne pędy nadziei zaczęły rozkwitać w wiosennym słońcu czystej miłości Zbawiciela. Jezus zaczął budować na właściwym fundamencie. Odbudował jej szacunek do samej siebie. Ponieważ była opętana przez siedem demonów, żadne leczenie psychiatryczne nie mogło jej pomóc tak, jak modlitwa Jezusa. Usłyszała, jak wylał swoją duszę w żarliwych błaganiach o jej wybawienie. Modlitwa ją ocaliła. Stała się wolna. Przez pewien czas wszystko szło dobrze, ale pokusa najwyraźniej zaskoczyła ją i znów upadła. A żaden upadek nie boli tak bardzo jak ten, który przychodzi po tym, jak myślisz, że się nawróciłeś. Człowieczeństwo tej kobiety. Maria czuła się zdruzgotana. Rozpacz doprowadziła ją z powrotem tam, gdzie była. Ale Jezus znów modlił się za nią i znów została wybawiona. I znowu upadła. Wydaje się, że to trwało i trwało. Była klasycznym, nowonawróconym, o którym stateczni i cyniczni członkowie Kościoła wielokrotnie mówią, że nie przetrwa.
Uczniowie Chrystusa najwyraźniej stracili do niej cierpliwość. Widać to wyraźnie w sposobie, w jaki Marek opowiada tę historię. Można niemal usłyszeć, jak doradzają Jezusowi: puść ją, jej już wystarczy, nie trać na nią więcej czasu. Ale za siódmym razem, gdy Jezus modlił się za nią, została uwolniona. Ostatni demon został wypędzony. Ostatni korzeń beznadziei wyeliminowany. Umysł i serce, które były siedliskiem diabłów, znalazły prawdziwe i trwałe wyzwolenie w wierze w dobrą nowinę o sobie i o swoim Zbawicielu, zamiast w złą nowinę, która spowodowała u niej takie zaciemnienie umysłu. Nie można winić Marii za chęć powiedzenia dziękuję w jakiś namacalny sposób. Mówiąc obrazowo, była w piekle i wróciła, a jej nową obsesją było to, jak okazać wdzięczność swojemu Wybawicielowi. Uświadamiając sobie wyraźnie, od czego i do czego została wybawiona, dusza Marii rozkwitła do pełnego wymiaru uczniostwa. Odtąd żadne wyważone, powściągliwe, zrównoważone oddanie nie było dla niej odpowiednie. Nasza powszechna letniość, bycie ani zimnym, ani gorącym, stała się na zawsze niemożliwa dla tej córki z Betanii. W jej duszy zaczęło rodzić się coś, co na zawsze zburzyło nasze ograniczone koncepcje ludzkiej zdolności oddania się. Maria była na drodze do zdobycia światowego szacunku jako wyjątkowa osoba, ale w sposób, który upokorzył naszą ludzką pychę, jak nic innego poza Kalwarią. Wyłapała pewne urywki rozmowy, które dwunastu zdawało się przeoczyć w ich wspólnym zabieganiu o najwyższe miejsce w królestwie. Jezus powiedział im, że umrze i powtórzył im to kilka razy. Ale oni nie pozwolili, by ta myśl pozostała w ich umysłach. Pamiętajmy, że Piotr zgromił nawet Jezusa za myślenie o śmierci. Ale Maria miała coś, co nazywamy przenikliwością. Przynajmniej miała uszy, by słuchać tego, co mówił Pan. Wiedząc, że On umrze, chciała zrobić coś, aby okazać wdzięczność za wybawienie jej z życia w całkowitej ciemności. Ale wydawało się, że nie ma na to sposobu. Cóż, mogła przynajmniej przygotować jego ciało na śmierć. Można by oczekiwać, że sklepikarz, który sprzedawał maść dla zmarłych, zaoferuje jej specjalną ofertę. Oczywiście nie wiedząc, co ma na myśli. Można usłyszeć, jak pyta: masz coś lepszego?
Tak, ale nie możesz sobie na to pozwolić, Mario. To dla bardzo bogatych ludzi. Daj mi to, odpowiada. Ale zanim zapłaci, pyta ponownie. Masz coś lepszego? Oszołomiony aptekarz naturalnie zapytałby, a dla kogo to chcesz? Mam jeden alabastrowy słoiczek perfum, który jest przeznaczony dla króla. To najlepsze perfumy na świecie. Może dla samego króla Heroda albo gubernatora Piłata. A może, kto wie, wielkiego Cezara zza oceanu. Pochodzi z Himalajów i kosztuje fortunę. trzysta denarów. Srebrnych monet reprezentujących wynagrodzenie robotnika za cały rok. Zobacz Mateusz dwadzieścia dwa. To majątek. Zapomnij o tym, Mario. Weź lepiej moją specjalną ofertę. Nie, chcę tego, co najlepsze. Mówi i płaci za to cenę, być może oszczędności całego swojego życia. Nie wiemy, jak długo marzyła i rozmyślała nad swoim sekretnym planem okazania miłości Zbawicielowi, ale wciąż nie była usatysfakcjonowana. Namaścić jego martwe ciało. W ten sposób nigdy nie dowiedziałby się o jej wdzięczności. Co mogła zrobić? Szymon znów wkracza na scenę. Nadszedł dzień, w którym Szymon, wielki faryzeusz, wydał ucztę na cześć Jezusa. Nigdy nie był szczęśliwy od czasu swojego romansu z Marią. Mężczyźni również wiedzą, czym jest poczucie winy i wstyd, nawet jeśli starają się ukryć swoje wyrzuty sumienia. Szymon poczuł ukłucie winy, które tylko uwodziciel może znać lepiej niż uwiedziony. Nie miał nikogo, z kim mógłby o tym porozmawiać, a trucizna wniknęła głęboko w jego duszę. Próbując stłumić swoje poczucie winy, Szymon prezentował się jako szanowany przywódca religijny. Podobnie jak król Dawid, który zajmował się swoimi królewskimi sprawami po romansie z Batszebą i zamordowaniu jej męża. Jednak wewnętrzne brzemię było tak ciężkie, że Szymon podupadł na zdrowiu. Często noszenie skrywanego poczucia winy powoduje, że najsłabszy z organów naszego ciała ulega uszkodzeniu. Wielki Szymon zapadł na trąd, który powszechnie uważany był za przekleństwo Boga. Dręczony wyrzutami sumienia i poczuciem, że Bóg na zawsze go opuścił, Szymon jako trędowaty był wrakiem człowieka. Ale wtedy i on miał szczęście spotkać Jezusa, a Zbawiciel oczyścił go z trądu. Powściągliwy i ostrożny w oddawaniu czci człowiekowi, którym pogardzali jego koledzy faryzeusze, Szymon szukał sposobu, aby podziękować swojemu dobroczyńcy poprzez zewnętrzną grzeczność. Stąd uczta w jego domu, na której honorowymi gośćmi byli Jezus i jego uczniowie. Maria wbija się na przyjęcie.
Przyszła, wchodząc nieproszona, z nowym i sekretnym pomysłem zrodzonym w jej duszy. Przynosząc swój alabastrowy słoik perfum, namaściła Zbawiciela jeszcze za życia. Wdzierając się niezauważona do jadalni, spontanicznie rozbiła drogocenny flakonik z maścią, namaszczając jego głowę, gdy leżał przy stole, a następnie najwyraźniej wylewając resztę maści na jego stopy. Gdy ta niecodzienna maść spłynęła na podłogę, jej niesamowity zapach nagle wypełnił cały pokój. Ucichł szum rozmów i oczy wszystkich zwróciły się, by odkryć, co się stało. Maria szlochała. Ukazała się skrywana wdzięczność w postaci fontanny łez. Swoje odczucia przekuła w czyn. Językiem łez wykraczającym poza wszelkie słowa mówiła: dziękuję Ci, Panie, za ocalenie mojej duszy. Nie pomyślała o zabraniu ręcznika. Tylko drobiazgowa Marta zaplanowałaby to tak dokładnie. Więc wzięła jego stopy w dłonie i osuszyła je swoimi długimi włosami, które bezwstydnie rozpuściła. To było dla niej jak katarzis. W końcu jej stłumiona dusza znalazła ujście. Prawdopodobnie nie zdawała sobie sprawy, że jest teraz w centrum uwagi i nie była przygotowana na to, co nadejdzie. Ewangelista Marek w sposób wyważony mówi nam, że niektórzy rozgniewali się na jej czyn, ale grzeczność wymaga, aby nie mówić, kim oni byli, nieprawdaż? Moglibyśmy się zastanawiać, czy przypadkiem nie byli to obecni tam pogańscy goście. Ale nie. Mateusz mówi nam szczerze, że krytykami byli nikt inny, jak uświęceni uczniowie Jezusa. A potem Jan uzupełnia tę historię, mówiąc nam, że te absurdalne skargi pochodziły od rzekomo wspaniałego człowieka, którego wszyscy uważali za gwiazdę, Judasza Iskarioty, bystrego biznesmena, ucznia Jezusa. Po co marnować perfumy? Można było je sprzedać za więcej niż roczną pensję, a pieniądze rozdać ubogim, narzekał Judasz. Marek mówi nam, że inni również dali się wciągnąć w jego narzekania i chętnie poparły jego wniosek o wotum nieufności. I zgromili ją surowo. Marek czternaście, cztery i pięć. Pomyślmy o tym, że uczniowie Jezusa nie mieli cierpliwości do tej kobiety. Maria była zdruzgotana. Słodycz w jej duszy miała zamienić się w żółć rozczarowania. Właściwie dlaczego nie pomyślała, aby sprzedać swoją drogocenną maść i nie zrobić wspanialszego prezentu dla Judasza, honorowego skarbnika grupy? Jakby się nad tym głębiej zastanowić, Jezus naprawdę wiele razy wstawiał się za biednymi. To byłby lepszy pomysł. Dlaczego ona o tym nie pomyślała?
W swoim zażenowaniu i upokorzeniu już miała rzucić się do drzwi, ale słowa Jezusa przykuły jej uwagę i zatrzymały. Zostaw ją, usłyszał Judasz, prawdopodobnie patrząc Jezusowi prosto w oczy. Nie ma wzmianki o tym, by kiedykolwiek wcześniej zganił Judasza tak, jak często ganił Piotra. Uczyniła mi piękną rzecz. Biednych zawsze będziesz miał przy sobie i będziesz mógł im pomagać, kiedy tylko zechcesz. Ale nie zawsze będziesz miał mnie. Zrobiła, co mogła. Marek czternaście, sześć po osiem. Kiedy wylała te perfumy na moje ciało, zrobiła to, aby przygotować mnie do pogrzebu. Mateusz dwadzieścia sześć, dwanaście. Jak we śnie, Maria usłyszała pochwałę. Nie był to tylko miły gest z jego strony. Cała dusza Jezusa była pobudzona, a on zganił Judasza i jedenastu z pasją, której nigdy nie zapomną. W rzeczywistości Judasz był tak urażony tą naganą, że opuścił przyjęcie zdecydowany go zdradzić. Zobacz Mateusz dwadzieścia sześć, czternaście po szesnaście. Dlaczego Jezus tak bardzo ją wychwalał? Jezus odczytał i gorąco docenił sekretne cele duszy Marii. Przygotowała go do pogrzebu. Ona, grzesznica, namaściła ciało Syna Bożego i dała mu pachnące wspomnienie, które nosił w swoim sercu przez ciemność Getsemane i aż do Kalwarii, aż do tej ostatniej świadomej chwili, kiedy miał zawołać: wykonało się. Żaden anioł nie był w stanie zrobić tak wiele. A szatan dręczył jego duszę zaciekłymi pokusami, gdy wisiał na krzyżu. Po co oddawać swoje życie na okup za te nieczułe, niewdzięczne istoty ludzkie? Spójrz, twój własny lud wzgardził tobą i odrzucił cię. Jeden z twoich wybranych dwunastu zdradził cię. Inny zaparł się ciebie z najbardziej bezbożnymi przekleństwami i przysięgami. Wszyscy opuścili cię i uciekli. Otrzyj krwawy pot z czoła i zejdź z tego strasznego krzyża. Jeśli jesteś Synem Bożym, możesz to zrobić. Dlaczego poświęcasz się w ten sposób? Być może nigdy nie zrozumiemy, jak przemożna była ta pokusa dla bosko-ludzkiego Zbawiciela w jego najsłabszym momencie. Ale wtedy do jego świadomości wkradło się pachnące wspomnienie. Namaszczenie przez córkę z Betanii. Był to ktoś, kogo ludzka dusza została rozciągnięta ponad miarę, aby docenić jego wielką ofiarę. Ofiara na Kalwarii może wydawać się dla wielu milionów mieszkańców planety Ziemia jako zmarnowana, a nawet dla jedenastu, a przynajmniej tak się chwilowo wydawało. Ale jest ona warta zachodu dla Marii Magdaleny, upadłej duszy.
Ofiara Boga w Chrystusie przyniosła grzesznikowi prawdziwą ofiarę dopełniającą, ducha skruszonego, serce złamane i skruszone, którym Bóg w przeciwieństwie do uczniów nie wzgardzi. Psalm pięćdziesiąt jeden, siedemnaście. Maria namaściła go w przygotowaniu na jego krzyż, nie tylko jego fizyczne ciało. Co za zaszczyt dla niej. Dziewicy Marii zawdzięczamy ludzkie narodziny naszego Pana. Ale być może jesteśmy winni tej drugiej Marii dług wdzięczności za zachęcanie jego kuszonej duszy w decydującej godzinie jego ofiary, kiedy ważyły się losy świata. Pochwała Jezusa była jego summa cum laude nadanym tej odkupionej duszy. Wydaje się to graniczyć z ekstrawagancją. Zaprawdę powiadam wam, gdziekolwiek Ewangelia będzie głoszona po całym świecie, tam będzie opowiadane to, co ona uczyniła na jej pamiątkę. Marek czternaście dziewięć. Coś popycha nas, nawet w tym rozdziale, do wypełnienia tego proroctwa. Jezus powiedział, że to, co zrobiła, było piękne. Greckie kalos oznacza fantastycznie schludny, genialnie pomyślany, wspaniały. Maria wygłosiła kazanie, które będzie rozbrzmiewać aż po krańce ziemi, a nawet zostanie zapamiętane w wieczności. Nawet Piotr w dniu Pięćdziesiątnicy nie był w połowie tak elokwentny. Takie są niezmierzone rezultaty, które płyną, gdy jedna pozornie beznadziejna osoba decyduje się uwierzyć w dobrą nowinę.